Z Update Edition. Dzisiaj z gościem specjalnym Wojtasem.
Cześć.
Robimy sobie pojedynek Barcelona kontra Real Madryt. Niestety tylko trzy saszetki, więc ja otwieram dwie, on otwiera jedną. Chcesz otwierać saszetki?
Nie, dobra, ty otwieraj.
No dobra, no to on jest Realem Madryt, ja jestem FC Barceloną. Bierzemy saszetkę. Dobra. Obetnęliśmy, co my tu mamy. Szukajmy. Ja! O ja! Nie wierzę. Może posłużyłbyś trochę kamerą, nagrywałbyś moje ręce, co?
Dobra.
No ale nie tak. Mamy takie karty. Dobra. Jedną fajną kartę mamy. Szukamy następną. Dobra, wiesz, ty sam sobie lepiej poradzę. Muszę tylko podstawkę skombinować.
Będziesz musiał to wziąć sobie i nie nagrywaj, nic mi więcej nie wystawiaj.
No.
Będziesz miał do tego tego.
Dobra, cześć. Pa, pa. Sorry, przeszkadza mama, ale to nic. Otwieramy. O, podstawki właśnie chciałem. Nie. O kurde, się
Weź, czy się uda ten film.
<laughs> Nie wiem. To wszystko przez to. To mi się wszystko. O, teraz jest idealnie.
O Boże.
Stój, stój, stój. Dobra, fajnie. Tak. Bazówki. Czekaj, tu uporządkuję. Stąd od razu już. Karta specjalna. Bazówy. Serio? Wojtas. Dobra, tak niech stoi.
Ja nic nie zrobiłem jeszcze.
Trochę nieogarnięty jestem, ale spoko. Otwieramy następną, teraz z Suarezem. Dobra. Oczywiście niedługo będzie zestaw startowy. O, jest! O kurde. Kepler, Dani Alves. O jacie! 16 Chelsea. 16. Bazowy. Dobra. Ostatnia saszetka.
Dobra. Nie uwierzycie. Fans faworyt. Poczekaj. Gareth Bale. Impact Signia, Lucas Silva. Adrenalin Godło. Jest. Takie dobre karty. To bazóweczki. W sumie już otworzyliśmy 4 paczuszki, a zobaczcie, ile jest fansów tylko. Fans faworyt jest 1. Nie. Fansów jest 12. Master na razie żadny się nie trafił, ale mamy jedyne godło Adrenalin XL. Piękne godło. Dobra. Pokaż teraz kart. Najlepsze karty najpierw. Zacznijmy od najlepszych kart. Oczywiście te godło. Ten. Silva. Bale. Chelsea. Alves. Dynamo. Znaczy Dynamo było w poprzedniej i tutaj mamy City. A bazówki jak bazówki. Spojrzę, czy mam tu jakieś powtóreczki. Nie, mam 3. Mam tu już pełny skład, bo wiesz, ile teraz skład ma tych piłkarzy? Skład teraz ma 4 piłkarzy. To mało. No dobrze, więc to jest na tyle. Żegnam się z wami. Cześć.